Dzień dobry serdecznie. O, zapomniałem włączyć mikrofonika. No właśnie nie wiem, czy włączyłem, czy nie. Bo mam. Bo nie zapomniałem wziąć, ale nie wiem. <clears throat> Mam nadzieję, że działa. Nie widzę, bo jest za dużo słońca to. Zobaczcie, tylko zszedłem na dół, już spocony, już ten gorąco od samego rana jest około 9 rano, jadę i jak dojadę, to pokażę gdzie. Pozdrawiam serdecznie w nowym dniu. Dzień dobry, Sina.
Dzień dobry.
O,
What happened? What happened today?
Sina pokazuje nowe spodnie, a teraz Sina pokaże w niej. Sina mówi, what happened today? Niedziela, Sunday, yeah, Sunday.
Oh. <laughs> No.
A jednak się bateryjka rozładowała, ale już się ładuje. Ale jest też w tym, jak to się mówi, w motorku też jest podłączenie, więc podłączymy w motorku. Okej, let's go.
I mean, yeah.
No, Sina używa jakiś
You want?
czegoś. Nie, gdzie jeszcze ja jakieś takie. Nawet nie wiem, co to jest. Co to jest? Perfume czy mucha? No ale dobra, bez śmichu chichów, znowu zupka ulubiona Siny, jedna z takich lepszych. To może nie najlepsza, ale w tej cenie dobra tutaj jest. No i lecimy dalej. Sina pakuje chili. That's it?
No, this.
A, jeszcze jakieś kolorowe coś. Jeszcze jakieś kolorowe coś.
Dobra, I think.
No this one?
No. Lemon.
Lime. No i dobra, i gotowe. Wołowa zupka.
Bon appetit.
Bon appetit. <laughs> So, the leg okay now because you're smiling, eh?
Yeah.
Okay.
Soon I come back to work.
Już jest z nogą ok, bo Sina uśmiechnięta, czyli chwilowo nie boli. A jeszcze pokazuję, że
But think your body.
yeah,
When the cold, I feel pain. When normal, no cold, no nothing, I feel okay.
but when you're cold, where was cold?
When the sleep in with the corner, with the, yeah, in condition.
Air condition. A, to teraz przekażę. Sina mówi, że jak jest zimno, to czuję ból, czyli tak jakby to reumatyczne jakieś było. A jak jest ciepło, czyli bez klimatyzacji,
Da.
To, że jest okej. Nie wiem już sam, no mówię, ja doktorem nie jestem.
When the rain come, I feel like cold, then I feel like pain.
Ale to tak, to ja tam w styczniu czy coś, to też czasami łamię w kościach taki reumatyzm, no ale ja w moim wieku to rozumiem się. Nieraz w rowie gdzieś przespało, no. W młodości, ale sina. No dobra, smacznego. <laughs> No dobra, tankowanie na ekranie. Ale co chciałem powiedzieć, pokazać znaczy. Taki kapelusz. I need the head like this. Where the bong buy this?
It's a shop.
Co? Ale to tak sombrero takie.
បងវាយទិញ អាហ្នឹងនៅណា ហ្នឹងហើយ
Aż się przyjrzę w koło, bo...
The shop give បង
Which one? How much?
They only give for the people working here.
Yeah, but okay, somebody make it.
Khmer here Yeah, and I have in the shop.
Yeah, but how much?
I don't know, we need to ask the price in the book template.
I think that maybe we put little bit here. You think possible? Bo mi przeszkadzają trochę te.
Mama.
Co dzisiaj jest niedziela, no to dzisiaj to ten schabowy z kapustą ziemniaki albo mielony, ziemniaki mizeria, albo udko kurczaka.
Dobra. អរគុណ Yeah.
Maybe we put this inside. Kuźwa.
Yeah, come on.
Dobra, lecimy. Zobaczcie, co się tutaj wyprawia. Pół koszyka już, ale to nie o to chodzi. Zobaczcie, czym pan łowi te mango. Mango. Zobaczcie. I po co rury, po co kanalizację? Drzewo posadzić, rurę kupić. O, zobaczcie. I od razu, ja mu jeszcze postawię ten koszyk, to mu od razu spłynie do koszyka. Ciach, bach. Jest? Zobaczcie. <laughs> Okej, okun. <laughs> Zobaczcie, już ma. Ale numer. <laughs> No, aż nie wierzę po prostu. O. A nawet pan mi da jeszcze dwa. O run. Ale <laughs> tego sposobu to jeszcze nie widziałem. Bo oni mają takie specjalne na kiju takie, no takie specjalne rzeczy właśnie do zrywania tego mango. Ale takich numerów <laughs> to czego to nie robi pomysłowość ludzka. Idę, bo Sina oczywiście przestraszona, że stanąłem pod jakimś tam miejscem. Ja mówię, powiedz, że minutka, bo musiałem gdzieś iść za potrzebą i już, no.
<laughs> Put it in a bag. Or there. Szybciej dojrzeje, bo tam gorąco.
Ah, please.
You see? But you see how the guy catch it?
Mommy.
Oh, he take this and take the mango. <laughs> No takich numerów to jeszcze przez 4 lata nie widziałem. Dobra, lecimy dalej. No jak tam? Zmęczona? Hmm?
Lava.
<laughs> Pierwsze co to hamak, to faktycznie bez tego się nie mogę obejść.
Marek.
O. Jest pani mama, hello, Suzdej, bye. Pani mama bierze już kotom te, no te schabowe i mielone i to wszystko. A ja idę zobaczyć, ile wody. Nie, no tak już. Wody tyle samo. O, woźny ten. Czegoś bym się napił. Idę po wodę. Dobra, jedna wcina, druga już się oblizuje. Gdzie jest reszta?
Where boy?
Gdzie marki, gdzie boje, gdzie tam? Tina, finish the flashlight.
Yeah.
The battery. Jest, wszystko trzeba przypomnieć. <laughs> Dobra. Ja obcinam. Nie mam kapelusika żadnego. No, no nie ma, no. Chyba że sobie tą szufladę założę na ten. Ja obcinam te... Mam wrażenie, że czym suchszy, tym twardszy jest ten cholerny bambus. Także nie wiem, czy dzisiaj skończę, bo mnie statkowa wykończy, jakbym chciał skończyć. Co tu mi dzwoni? A nie wiem. Jakiś obwoźny browar kraftowy pewnie. Pierwszy raz takie coś widzę. Nawet że pałeczki, nie wiem. Może kukurydza jakaś. Dobra, ja do roboty.
Too hot or not?
Ja, tu chodź.
Oi.
Ale to jest dziadostwo.
Be careful, <laughs> but you might maybe everything up. Oh.
To jest jakiś... To najgorsze jest. Czekajcie, tego to już szkoda ucinać.
They know, I think. Hurry up.
O.
You see? Dobra, bye.
Dawaj.
No. <laughs> I made her. I want to make a picture her. So her.
Spociłem się, na dzisiaj starczy, za gorąco. Za gorąco, tutaj that's it.
Yeah.
Dobra, na potem.
Dobra, pa.
Czyli gniazdko coraz piękniejsze. <laughs> To widzę, że trzeba przesadzić. To duże, no ale no to tak sobie myślę, że jak już pani mama dostała w prezencie, kuźwa, te. O! Dollarama przyjechała. No te doniczki i tak dalej, no to mogłaby też... Gdzie te awokado? Już nie ma zerwane. A tak chciałem je szczepić dla siebie, no ale dobra. No dobra, dobra, już nie gadam, bo się zmęczyłem. Ja tam zabieram parasoleczkę przeciwsłoneczną. I jeszcze miarkę, bo zawsze dobrze coś zmierzyć. Dobra, Sina, pakuj, co masz pakować i lecimy dalej. Kanał! No ale to nie o kanał chodzi, ani o te ciężarówki. Nowe lotnisko, niedługo otwarte, ale na razie nie można tam wjechać. Panowie tutaj, no od bramek mówią, że nie, ale nie wiem, czy widać, ale mam nadzieję, że gimbalik to wyrównuje. Także zobaczcie, potężne lotnisko, naprawdę potężne. Ja stąd widzę, nie wiem, czy kamera to oddaje, ale potężne, potężne lotnisko. No co, no podobno w sierpniu ma być oddane. Sina lubi popatrzeć sobie na wodę, znaczy na kanał. No to jak lubi, to niech sobie patrzy. Także tu zobaczcie w ogóle droga dojazdowa. Znaczy tam daleko, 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 daleko. Znaczy daleko, no nie tak daleko. Michał trochę narzeka, bo mówi, że na drugim końcu miasta jest lotnisko. No ja tam się cieszę, bo jak zacznę mieszkać, <laughs> się namiot rozbije gdzieś blisko i będzie superos. O, nad kanałem sobie rozbiję. Tylko jakąś kuteczkę będę musiał dokupić, bo jak wyjdę po zakupy.
I want to see the water is there.
Okay, so let's go.
Later.
No zobaczymy, jak się mikrofonik będzie spisywał teraz. Się naładował wreszcie. Ale zobaczcie, co ja widzę. Co widzimy w sumie. Kozy. Prawdziwe. A jak sobie hasają tutaj. Zaraz trzeba uciekać, bo niech się jakiś kozioł znajdzie, to dopiero będzie. Małe utrudnienia drogowe, ale to tylko dobrze, bo się rozbudowywuje. Zaraz pokażę też, jak się do nas jechało, jak jest teraz. No to jest po prostu bajeczka, no. To jest po prostu bajeczka. Opa, op. Dobra, teraz jest taki myczek. Ale ten myczek da się go zrobić. No są i Rolls Royce i są i te wozy jeszcze takie drabiniaste. Ale zobaczcie, jak to szybko idzie. Naprawdę. Oni tu dzień i noc pracują, bo są lampy i wszystko. Dzień i noc. Terminy gonią. Ok, we show the later.
Huh? No
Dobra, wreszcie dojeżdżamy do miasta. Znaczy wreszcie, to nie jest tak daleko tak naprawdę. Także zaraz pokażemy więcej. Chociaż ładna panorama z bliska. No i zobaczcie, już jest zrobione wszystko. To, co było, no nie wszystko, tam wcześniej jeszcze, ale naprawdę szybko działają chłopaki. I dziewczyny zresztą, bo też kobiety pracują. W sobie to nie wiem, po co się odwracam, bo mam mikrofon pod sobą. <laughs> Także jedziemy do nas, na nasze osiedle, a tutaj tak. A kiedyś wszystko dołem trzeba było robić korki, jak nie wiem, a teraz bach, bach i w domu.
Ćpa ampo, dobra. Pa. So what do you wanna buy? Co chcesz kupić? No dobra, to which one? No dobra, Sina coś kupuje, ale jakieś czary pewnie. Te listki? Ja bym poszukał gdzieś. Ojej, jeszcze jakieś różowe coś. What is this? No dobra, jakieś różowe coś. No, musimy zawrócić, bo się okazało, że to miało być dla tutaj, dla sąsiadki naszej, a nie dla... A ja myślałem, że tam do pracy Sina chce to zabrać, to różowe z tymi listkami. Także zawrócimy, ale zobaczcie, rądko jest na pięterku. Także wszystko ok. A pięterko jeszcze ma jedno pięterko. Ja się dziwię, że to tak szybko zbudowali, oby się nic nie stało, w sensie... <laughs> No i dobra. Pani powinna mnie przepuścić, ale no zdarza się. Dobra, zjeżdżamy, jedziemy nowym mostem teraz. We go new bridge now. <coughs> Witam, witam, wracamy w stronę domu, no. Znaczy z innej pracy. I starego naszego domu, no.
Coś gęsto. I znowu dach, znowu ten dach. No ale co zrobić? Mieszkam nad dachami, to filmuję dachy. Dobra, już w domu. Gorąco. <laughs> To się chyba każdemu znudziło. Mnie też tak naprawdę. Ale dobra, bez śmichów chichów. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Dziękuję za live'a oczywiście. No, tak to jest, że czasami tak jest, że nic do głowy nie przychodzi. Co zrobić? A z drugiej strony aż tak, ja po prostu jeszcze nie byłem sobą, a z drugiej strony jak ktoś mnie ogląda dłuższy czas, to wie, że ja robię Q&A, czyli zadawaj pytanie, ja odpowiem. No, każdy może zacząć też coś od siebie i wtedy możemy porozmawiać na ten temat. Czemu nie? A wychodzi trochę na to, że jak pytania były co z Sidą, kiedy z Sidą i o której z Sidą, to okej. Jak potem były pytania ile i za ile i po ile, to było fajnie, a już jak się wyczerpały pytania, nie powinny się wyczerpać, no zawsze jest jakieś pytanie. Ale dobra, bez krytyki, <laughs> chociaż każdy mi powtarza, że tutaj konstruktywna krytyka to bardzo zdrowa. Dobrze, do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.